Witam oczywiście bardzo serdecznie z tej strony kanał Porady Ogrodowe Flowers. Witam wszystkich bardzo serdecznie, drogich widzów, oczywiście drodzy Państwo, jeszcze dla wszystkich witam. Dzisiaj będziemy przesadzać filodendrona Brasil, bo oczywiście była w starej ziemi z Biedronki, takiej jakby gotowej mieszanki, czy też takiej zwykłej, produkcyjnej. No i będziemy go po prostu przesadzać. A ja oczywiście chciałem Was zaprosić do subskrybowania kanału Porady Ogrodowe Flowers oczywiście na YouTube. Zostawiam łapki w górę i subskrypcji. Również zapraszam na Instagrama i na Facebooka, żeby po prostu zostawić obserwację, łapkę w górę lub serduszko i dalej po prostu udostępnić ten film. Także pamiętajcie o subskrypcji, o obserwacji na Instagramie i na Facebooka i subskrypcji na YouTube. No i oczywiście do udostępnienia dalej tego filmu. A ja oczywiście zaczynam tego przesadzanie tego filodendrona Brasil, bo on się tak mniej więcej nazywa. I jak widzimy, on nie jest jakby to jest przesadzony, ale jak widzicie, jest ciężko go wyjąć, tak? Dlaczego jest go ciężko wyjąć? Bo niestety, przepraszam na emocje, niestety coś mi się kurde wyłączyło, bo źle nacisnąłem. Ale obecnie wróciłem, będzie oczywiście zmontowany na nowo, będzie domontowany, także przepraszam najmocniej jeszcze raz. Także wyciągamy filodendrona, może wiem, może chwileczkę, może momencik, ja na razie wezmę, najwyżej będziecie słychać mój głos. Ja go tylko oczywiście wyciągnę i chcę Wam po prostu pokazać, jak on praktycznie wygląda. System korzeniowy mniej więcej tak wygląda, ale będzie on usunięty. Tak on tu się prezentuje, ten filodendron. Momencik, tylko na Was niestety muszę Was oczywiście położyć i za chwilkę do Was wracam. Oczywiście cały czas macie mnie na podsłuchu, także spokojnie, ja tylko chcę to po prostu wyciągnąć. Jak widzimy, jest dosyć dużo pędów, dużo sadzonek, pierdołów i tak dalej. Bardzo dużo jest sadzonek. Można oczywiście tego filodendrona Brasil oczywiście rozmnożyć przez oczywiście kłącze, tak dalej. Także tyle, jeżeli chodzi o to. Troszkę mi się tu kłącze zaplątało i niestety ja nie mogę tego niestety włożyć. No oczywiście używam ziemi kokosowej do tego filodendrona, bo niestety innej ziemi nie mam pod ręką, dlatego wsypuję tą praktycznie ziemię kokosową do doniczki. Zaraz Wam pokażę, Jak ta doniczka wygląda. Tak ona wygląda, a tak wygląda, tak wygląda oczywiście filodendron Brasil po usunięciu starej ziemi. Tu jest oczywiście doniczka z ziemią kokosową. Tu jest ziemia kokosowa, tu są resztki po innych rzeczach. Także tak to wygląda. Oczywiście przepraszam, że tak Was zasłaniam, ale po prostu nie mam jak po prostu trzymać tego filodendrona. Po prostu. No troszkę mi się tutaj rozwala ten filodendron. Dlaczego? To ja praktycznie nie wiem, dlatego będę musiał go troszkę tutaj uporządkować. Troszkę będę mało mówił, ale no niestety jest problem, bo pojawiły się małe komplikacje z tym filodendronem, niestety. I jak widzicie, może nie widzicie, tak, ale no niestety no tak to już wygląda z tym filodendronem, że muszę oczywiście te korzenie zasłonić ziemią kokosową. Tak to wygląda. Troszkę mi jeszcze tej ziemi kokosowej zostało, także będzie ona wykorzystana. Nie będzie po prostu nic się marnowało. Myślę, że jest w porządku. Jeżeli chodzi o filodendrona, najwyżej sami ocenicie. Tak to się prezentuje. Także zobaczcie, jak to wygląda. Troszkę tak jakoś krzywo, ale myślę, że jest w miarę ok. Jak widzicie, nowe liście puszcza, tak dalej. Tak on będzie się mniej więcej prezentował na parapecie. No oczywiście na parapecie go muszę mieć, bo niestety na takie stanowisko wymaga. Oczywiście kładziemy to na podstawkę i mniej więcej stawiamy go w tym miejscu, co jest praktycznie rzecz biorąc. Tak to wygląda. Jeżeli chodzi o przesadzenie filodendrona Brasil, także będę oczywiście się z Wami żegnał, bo praktycznie brakuje mi już tchu, a to już jest praktycznie drugi materiał. Także będę oczywiście się z Wami żegnał, także do zobaczenia, do kolejnych materiałów ogrodniczych, także na razie, no i oczywiście pozdrawiam.